Smak naszego dzieciństwa, ciasteczka, amoniaczki. 100 g masła, 1 łyżka smalcu, pół szklanki cukru, 1,5 szklanki mąki krupczatki, pół szklanki zwykłej mąki pszennej, najlepiej typ 650, 2 żółtka oraz 2 łyżki śmietany. Teraz dodałam jedną łyżkę i później, jak będę wyrabiała ciasto, dodam jeszcze jedną łyżkę. W odrobinie gorącej wody rozrabiam sobie łyżeczkę amoniaku i całość wlewam do ciasta. Szczypta soli i zaczynamy wyrabianie. Tutaj, jak widać, ciasto jeszcze nie do końca chce mi się połączyć, więc dodaję tą drugą łyżkę śmietany i wyrabiamy. Na koniec przechodzę z ciastem na stolnicę i wyrabiamy na stolnicy do całkowitego połączenia się. Gdy już ciasto mamy wyrobione, stolnicę lekko oprószamy mąką, rozwałkowujemy na grubość około 5 mm. A następnie wybraną przez nas foremką wykrawamy sobie ciasteczka, układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. W tym momencie powinniśmy już nagrzać piekarnik na 180 stopni. U mnie jest to termoobieg. Ciasteczka smarujemy białkiem, które pozostały nam z jajek, ponieważ żółtka poszły do ciasta. Posypujemy cukrem. Możemy też posypać cukrem wanilinowym po wierzchu. Całość pieczemy około 15 minut, najlepiej na złoty kolor. Tutaj pamiętamy, że każdy piekarnik jest inny. I gotowe pyszne ciasteczka amoniaczki, smak naszego dzieciństwa. Mam nadzieję, że przepis sobie zapiszecie, wypróbujecie. Zapraszam do subskrypcji kanału i życzę smacznego.